Mam dziś ogromną przyjemność powitać w Dzienniku Związkowym panią Lidię Iwanowską, specjalistkę od medycyny naturalnej. Witam serdecznie, pani Lidio.
Witam serdecznie pana Łukasza i wszystkich słuchających.
Medycyna naturalna to temat rzeka, prawda? Moglibyśmy rozmawiać w nieskończoność. Ja chciałbym zacząć, pani Lidio, od tego, w jaki sposób rozpoczęła się pani przygoda właśnie z medycyną naturalną.
Więc powiem tak, nie rozpoczynałam tej przygody. Ta przygoda rozpoczęła się samoistnie, po prostu byłam osobą schorowaną. Nie znajdowałam odpowiedzi na żadne z pytań uleczenia mojego zdrowia.
Mhm.
Od dziecka były problemy, byłam, tak jak mówię, pacjentką w Międzylesiu, w Centrum Zdrowia Dziecka przez okres ponad trzech miesięcy. Wtedy to było najdłużej, jak można było utrzymać w ogóle pacjenta młodego w Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie i też nie znaleźli odpowiedzi na moje pytania, na dolegliwości i tak dalej, i tak dalej, więc w perypetiach tego wszystkiego moja mama zrobiła wszystko, żebym przyjechała do Stanów Zjednoczonych, że tu znajdziemy odpowiedź na problemy zdrowotne.
Mhm.
No oczywiście problemy zdrowotne się rozwinęły, także to nie jest tak, że coś się zaczyna, coś się kończy, musimy coś w tym kierunku zrobić, coś naprawdę wykwintnego i dobrego, żeby organizm mógł odżyć, żeby organizm mógł nabrać tej siły, witalności, no i po prostu tego samouleczenia, ale to była dopiero, ja mówię, to nawet nie był początek drogi, to było w ogóle rozpoczęcie drogi chorobowej w Stanach Zjednoczonych, aż do momentu, panie Łukaszu, gdzie nie było w ogóle już możliwości wyjścia z chorób, była renta inwalidzka, więc będąc młodą osobą, myślę, no szkoda tego życia, prawda, być na rencie inwalidzkiej, nie móc poruszać się samej, prawda, z chorobami, nikt nie chce chorować.
Mhm. Wow. Mhm.
Ale nie było odpowiedzi, co dalej. Także sama, samoistnie zrozumiałam, bo ja myślę, że każdy powinien to w którymś momencie zrozumieć, że można coś zrobić z problemami chorobowymi. Oczywiście miałam dużo tabletek i dużo symptomów i dużo chorób. Było stwardnienie rozsiane, były wrzody na żołądku krwawiące.
Wow.
Przez okres trzech lat sześć wrzodów na żołądku krwawiących. Także potem się przerodziły pewne rzeczy w rakowe i tak dalej. Najgorsze było to, że nie było odpowiedzi na żadne z moich pytań, jak uleczyć organizm tak schorowany. A byłam młodą osobą, <laughs> więc ja mówię, to, to nie ma nawet znaczenia, czy ktoś jest, panie Łukaszu, młodszy, czy ktoś ma dwadzieścia lat.
No ja nie mogę w to uwierzyć, bo... Mhm.
Tak jak dzisiaj na przykład dostałam od matki i ojca, pani Moniki i, i pana Krzysztofa, odpowiedź, że ich córka Izabela, która ma szesnaście lat, pokaże panu Łukaszowi prawdziwego es em es a, który pisze, że przez lata borykała się z chorobami i była ze mną niecałe dwa miesiące. Ta osoba jest zdrowa. Teraz nie będę mówiła na co, tak i, i tak dalej.
Problemy hormonalne, rodzina szczęśliwa, szesnastolatka szczęśliwa, uniknęła po prostu, jak się to mówi, kalectwa chorobowego na przyszłość.
Wow.
Także naprawdę można sobie pomóc, tylko w moim rozumieniu, bo każdy ma prawo wyboru, każdy ma prawo wejść w drogę tabletek, w drogę alternatywną i nikt nikomu niczego nie zabrania, bo to jest tak samo była moja droga.
Mhm.
Ja próbowałam wszystkie tabletki, jakie tylko były na świecie, prawda? I jeżeli nie leczyły, jeżeli choroba się posuwała dalej i było więcej symptomów, więcej bólu i cierpienia, wiedziałam, że coś jest nie tak, prawda? Więc sama byłam tym pionierem odkrycia właśnie chociażby dla siebie wtedy tej drogi uzdrowienia.
No bo... Mhm. Żyje Pani pełnią życia. Dziś jest Pani uśmiechniętą osobą, funkcjonuje Pani na najwyższym możliwym poziomie.
Uwielbiam, uwielbiam żyć.
Ja w życiu bym nie uwierzył, że przeszła Pani przez tak wiele tak no, trudnych chorób.
Dziękuję. Panie Łukaszu, myślę, że czasami trzeba przejść przez wiele, żeby zrozumieć też wiele, prawda?
Mhm.
I ja myślę, że przejście przez ten ból, przez te dolegliwości, cierpienia dał mi jak gdyby inny obraz obserwacji życia, zdrowia człowieka i nawet tej wewnętrznej radości, prawda?
Mhm.
Bo ta radość wypływa ze zrozumienia, że wszystko jest możliwe dla człowieka, który poszukuje, który naprawdę chce zrobić coś, co może czasami ten mainstream ludzi nie robi, prawda? W konwencjonalizmie pewnego rodzaju medycyny nie robimy pewnych rzeczy, bo tam jest konkretna zasada, prawda?
Mhm.
Robimy to, to i to, bierzemy te i te tabletki. I tak jak mówię, ja też brałam. Także absolutnie nie jestem przeciwko, jeżeli ktoś decyduje się na tabletki i uważa, na przykład ja też uważam, że na początku drogi, kiedy nie znamy jeszcze odpowiedzi, jaka droga jest słuszna, jak możemy wyjść z choroby, te tabletki są pomocą, chociażby dla psychiki, a to już jest bardzo ważna rzecz. Ale potem, jeżeli ja sama obserwowałam, że przez lata one nie dawały mi wyjścia z choroby, więc zaczęłam rozumieć, czuć, że to nie jest ta droga.
Mhm.
I wtedy rozpoczęłam swoje poszukiwania.
Rozumiem. Żeby zająć się medycyną naturalną, żeby robić to w odpowiedzialny sposób, trzeba się do tego jakoś przygotować. Proszę powiedzieć o, o swojej drodze, o swoim przygotowaniu merytorycznym do tego, żeby radzić ludziom, jak poruszać się w świecie medycyny naturalnej.
Może odpowiem na to pytanie troszeczkę z innej strony, że nigdy nie myślałam, że będę pomagać innym ludziom w wyjściu właśnie z tych problemów chorobowych.
Mhm.
Była to moja droga, więc uważam, że to, co mnie różni od um, pewnego rodzaju zrozumienia właśnie medycyny naturalnej, to było to to, że nie uczyłam się dla drugiego człowieka, tylko dla siebie.
Tylko dla siebie. Mhm.
Ja chciałam żyć na początku, ja chciałam pomóc sobie i nie miałam tych ekspertów, nie miałam tych ludzi, którzy mogliby mi podpowiedzieć, ale miałam wszystkie książki na świecie, prawda? To nie był jeszcze czas internetu tak rozpowszechniony jak teraz, ale było stosunkowo, zawsze jest, dużo publikacji, ale to są te publikacje, których z reguły się nie czyta, bo one są trudne, a że stosunkowo lubiałam język medycyny prawda, ogólnie terminologię medycyny, więc dla mnie była to jakaś tam pokusa, żeby, prawda, rozwikłać pewnego rodzaju terminologię i co pod tą terminologią jest i jak można, prawda, z danej choroby stworzyć jakieś warunki organicznego zdrowia, żeby to ciało ludzkie zaczęło po prostu zdrowieć.
<laughs> Tak.
Także na dobrą sprawę uczyłam się na sobie. Więc to, co Pan właśnie spytał się na początku, jaka była ta droga i od strony merytorycznej, początkiem było, była samo, no byłam samoukiem. Byłam samoukiem i ja myślę, że to była dobra funkcja i dobra rzecz, dlatego że być samoukiem i uczyć się dla siebie, uczymy się wszystkiego. Nie jesteśmy ograniczeni niczym, bo jeżeli idziemy do szkoły, jest pewnego rodzaju, prawda, zasób książek.
Jest plan, prawda?
Jest plan od A do Z i nie ma niczego poza Z.
Mhm. Tak.
Ale jeżeli robimy to dla siebie, to praktycznie jesteśmy nieograniczeni. I właśnie ja byłam nieograniczona w tej nauce. Potem były szkoły, fakt faktem.
Mhm.
Te szkoły nie ograniczyły mnie, ponieważ ja już miałam wiedzę, którą posiadłam sama, ucząc się dla siebie, wychodząc ze swoich, prawda, tak. chorób, takich jak stwardnienie rozsiane, rak, wrzody na żołądku, reumatyzm i oczywiście, jeżeli coś zapomniałam, mam nadzieję, że zapomniałam, bo nie ma co pamiętać, na mojej stronie znajdziecie więcej informacji. Są też oczywiście pewne rzeczy, których nie opowiedziałam, bo były za bardzo brutalne nawet dla mojego umysłu, także wiem, że dwie rzeczy zachowałam sobie, może na taką, ja mówię, rozmowę gdzieś indziej, nie na łamach tutaj, tak.
Mhm. Tak.
Także tak jak mówię, są rzeczy, z których, um, z których, to znaczy ze wszystkiego uważam, jeżeli człowiek jest świadomy i widzi, że jakaś droga nie działa, proszę, szukajcie innej drogi, bo, bo nie jest nigdy tak, że nasz organizm nie chce zdrowieć. Nasz organizm ma wszelkiego rodzaju parametry wewnętrzne do uzdrowienia, tylko my musimy poddać mu informacji. I tą informację poddaje się w formie odżywiania, poddaje się w formie uwolnienia organizmu z toksynacji, poddaje się w formie a, biochemii umysłu, ponieważ nasze myśli mają wielkie znaczenie na to, co się dzieje z naszym sercem, z naszym układem pokarmowym.
Mhm.
My jesteśmy jedną wielką komórką. Czasami zdarza się tak, że nas się dzieli na kawałki i jest system neurologiczny, endokrynologiczny, trawienny, sercowo-naczyniowy, prawda, i inny. A tak na dobrą sprawę wszystko działa razem.
Stanowi jedną całość.
I żeby to zrozumieć i żeby tą drogą pójść, osiągamy uleczenie całego organizmu.
Mhm.
Mhm.
Pani Lidia, z jakimi problemami ludzie zwracają się do Pani?
Ze wszystkimi?
Dosłownie, cały katalog.
Ze wszystkimi, cały katalog chorób. Także mogłabym wymienić oczywiście, bo każdy chce wiedzieć, jakie to konkretne to są te choroby.
Mhm.
Największym uważam zniszczeniem, jakie widzę u ludzi, są to choroby sercowo-naczyniowe.
Dla przykładu statystyki są brutalne, wprost brutalne, jeśli chodzi o Polskę. Nie szukałam statystyk w Stanach Zjednoczonych, ale dla przykładu trzydzieści cztery przecinek osiem wszystkich zgonów Polaków to choroby układu krążenia. I teraz co mogę na ten temat powiedzieć? A jeszcze też statystyka czterdzieści jeden wszystkich zgonów kobiet to układy, to choroby układu krążenia, a trzydzieści trzy procent wszystkich zgonów mężczyzn, to jest trzydzieści trzy procent nas, Polaków, mężczyzn, tak.
No, co trzecia osoba.
I to są badania według Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Najwięcej ludzi przychodzi z problemami sercowo-naczyniowymi, tak jak nawet statystyki mówią. Sprawy cukrzycy, sprawy raka, sprawy stanów zapalnych stawów, jak również osteoporoza i problemy trawienne.
Mhm.
To są najczęstsze problemy, też nerkowe, wątrobowe i tak dalej.
Tak.
I powiem Wam, kochani, że tylko dla człowieka, który postanowi, że nie chce być statystyką, jest poprawa, jest naprawa organizmu i jest wyjście z choroby. Są ludzie, którzy uważają, że nie ma wyjścia, ponieważ usłyszeli od proroka, że nie ma wyjścia. I tak jak mówię, każdy ma prawo wyboru, więc ja tutaj absolutnie nie zapraszam wszystkich, zapraszam tylko ludzi gotowych na zdrowie do siebie.
Mhm. No właśnie, czy przychodzą do Pani osoby, które już próbowały wcześniej terapii konwencjonalnej, e, która okazała się nieskuteczna i wtedy zwracają się do Pani, czy są ludzie, którzy reagują natychmiast na jakieś nowe schorzenie, na nowy ból?
Panie Łukaszu, z reguły przychodzą osoby, które próbowały wszystkiego. Co to znaczy? Próbowały wszystkiego w medycynie konwencjonalnej i też duża część ich mówi, że próbowali wszystkiego w medycynie alternatywnej czy naturalnej.
Jednak.
I mówią, jesteś ostatnią moją deską ratunku, prawda?
Mhm.
Już nic więcej nie spróbuję, bo już nic więcej nie pomaga. Dla przykładu, y, powiem tylko o pierwszych imionach, nie będę mówić nazwiska, bo nie dostałam pozwolenia.
Mhm.
Pan Krzysztof, nie dostałam, mam pozwolenie, ale nikt nie wie, że jestem tutaj dzisiaj z panem Łukaszem. Więc pan Krzysztof przyszedł do mnie, miał cztery tabletki na cukrzycę i na cholesterol przez okres sześciu lat brał te tabletki i co się działo z organizmem?
Aha.
Cukier tylko rósł. Więc pan Krzysiu wiedział, że nie idzie w dobrym kierunku, nie czuł się dobrze. To jest a propos ten ojciec, którego dwie córki w tej chwili wyszły totalnie z chorób, które nazywają się degeneracyjne, autoimmunologiczne i które pozostają w nas na zawsze. To nie jest tak, bo te kobietki młode również wyszły, czyli pan Krzysiu opanował ze mną w bardzo szybki czas, no bo to jest sprawa dwóch miesięcy, chorobę cukrzycy, czyli cukrzycy drugiego stopnia. Nie jest na tabletkach, na tabletkach jego cukier był dwieście i ponad, bez tabletek utrzymuje się do setki. Także to jest no, rewelacja, ale tak jak mówię, ten człowiek był gotowy.
Świetnie.
Także ktokolwiek decyduje się przyjść, proszę was, bądźcie gotowi, bo jeżeli ktoś nie jest gotowy, to powie, ona robi zmianę, prawda, ja tej zmiany nie chcę. Zmianę robię na dobre, zmianę robię na zdrowe, szczęśliwe życie, prawda? Bo
Pani Lidio, na czym polega ta gotowość? To jest gotowość na to, żeby zmienić swoją dietę, zmienić swoje nastawienie do życia, Żeby się otworzyć na Pani sugestie, jakiego rodzaju gotowość jest potrzebna, żeby te terapie były skuteczne?
Piękne pytanie, ale jeszcze odpowiem na poprzednie troszeczkę, bo rozpoczęłam i nie dokończyłam.
Okej, proszę.
Więc dwie córki pana Krzysztofa też dostały pomoc. Natalka, jedna z najlepszych sportsmenek amerykańskich, yy, miała lupus, chorobę autoimmunologiczną i miała zapalenie stawów, a to jest tenisistka, jedna z najlepszych tenisistek w Stanach Zjednoczonych.
Mhm. Wow.
Więc ta osóbka, młoda, piękna, dwudziestolatka jest zdrowa, bez lupusa. I teraz ktoś powie, niemożliwe, no ale to są badania. To są badania medycyny laboratoryjnej.
Mhm.
Także mamy wszystko na badaniach. To nie jest tylko, że ona mi mówi, Pani Lidio, byłam u lekarza i nie mam tego i owego. Nie, ona pokazuje mi na badaniach, że to się stało. Jej wspaniała siostrzyczka, szesnastolatka, właśnie dzisiaj panu Łukaszowi po naszym programie zaprezentuję es em eska, którego dostałam od szesnastolatki po, po wyjściu od lekarza. Wszystkie parametry y, endokrynologiczne są idealne. Ta kobieta nie będzie nigdy więcej zagrożona ani na raka, ani na inną chorobę pokroju endokrynologicznego, a to się praktycznie wiąże z każdą chorobą.
Mhm.
Także próbowali latami, nie doszli w medycynie konwencjonalnej do źródła zdrowia. Izabela była ze mną znowuż około dwóch miesięcy. Lekarz jest w szoku, rodzice również, ale mówią w najlepszym szoku naszego życia, ponieważ mamy drugą córkę zdrową.
Tak, to jest bardzo dobry szok.
Cudowny szok.
Tak.
Także pan Łukasz pytał się, co dokładnie.
Jak to jest z tą gotowością?
Ja myślę, że każdy w jakimś innym momencie naszego życia dojrzewa do zmian, prawda? Te zmiany są konieczne.
Mhm.
Czy zmiana pracy, jeżeli jakiejś nie lubimy, prawda? Czy zmiana, już nie powiem kogo, bo powiem partnera, ktoś powie, o czym ona mówi. Dochodzimy do pewnego rodzaju świadomości, że ta droga, którą wybieramy w życiu, niekoniecznie nam służy, prawda?
Mhm.
I jeżeli tutaj zwracamy się, właśnie mówimy o zdrowiu, kiedy zauważymy, powiedzmy, że od pięciu, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu, dwudziestu pięciu lat albo więcej, robię coś, co mi nie służy. I dalej jestem w tym samym miejscu, a co gorsza, może z większą ilością tabletek, jeszcze większym bólu. Definicja chyba tego, czy robię dobrze, czy nie, przychodzi, tak, przychodzi sama do serca i do umysłu.
Jest oczywiste.
I okazuje się, że nie, to nie jest nic dobrego, co ja robię, więc pytanie, dlaczego ja zostaję w tym samym punkcie, prawda, w którym byłem dwadzieścia lat temu. Może jest coś innego. Więc bardzo często zauważyłam, że ludzie nie zadają sobie tych pytań, bo jest to ogólnie świadomość ogółu, prawda? Jeżeli żyjemy w pewnym środowisku, wszyscy robią to samo, z reguły my robimy to samo. Einstein powiedział, no nigdy nie dostaniemy, prawda, poprawy, nie pójdziemy w innym kierunku, jeżeli nie zrobimy czegoś innego.
Jest...
Ale tak jak mówię, każdy ma drogę wyboru, więc ja mówię o tym, żeby była świadomość, że jest inna droga, że można sobie pomóc, że można pomóc dziecku małemu z chorobą niby niewyleczalną, że można pomóc pacjentowi, który ma Parkinsona, pomimo że ma lat sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt, tak można.
Mhm.
Ja nie mówię tutaj, że człowiek, który brał powiedzmy trzydzieści lat tabletki, będzie od razu tańczył na jednej nodze, się obkręcał w kółko. Nie. Ale jest duża szansa, bo obserwuję tą szansę, obserwuję tą poprawę organizmu, że człowiek zaczyna inaczej mówić, inaczej chodzić, inaczej się zachowywać i czuć się sobą. I kiedy idzie do lekarza, lekarz widzi to samo, mówi, co ty zrobiłeś, Józek, przecież poprawa jest niesamowita.
Mhm. <laughs>
Także zachęcam każdego do otwarcia się, ponieważ jedynym skutkiem ubocznym tego, co robimy razem, ma szansę być zdrowie. Także jeżeli ktoś życzy sobie zdrowia, prawdziwego zdrowia i czuje, że jest gotowy na tą zmianę, że nie pasuje mu choroba, bo to jest tylko to, czy mi pasuje choroba, czy nie, prawda?
Mhm.
Są ludzie, na przykład moja mama też chciała być zdrowa, kiedy byłam dzieckiem. Miała cukrzycę, dostała bardzo szybko raka trzustki i umarła.
Mhm.
Myśleliśmy, że tak musi być, prawda? No, rozpacz zostaje i ból na całe życie, ale tak jak mówię, człowiek nie wiedział. Także wielu z naszych słuchaczy jest szansa, że nie wie, że jest inna droga.
Tak.
Także chcę zapewnić, że jest.
Pani Lidio, jak wyglądają konsultacje? Na co mogą liczyć pacjenci na pierwszym, drugim, trzecim spotkaniu z Panią?
A więc tak, na początku jest tak zwana ewaluacja i przychodzimy ze wszystkimi swoimi badaniami, czyli przynosimy morfologię krwi, jakiekolwiek badania mamy z ostatnich lat, przynosimy swoje tabletki, przynosimy swoje suplementy, czyli ogólnie wchodzimy a, we wszystko, co zdarzyło się przed spotkaniem ze mną.
Mhm. Mhm.
Z czym się borykam, jakie mam bóle, czy śpię w nocy, czy piję, czy palę, od ilu lat jestem na tabletkach, na jakich tabletkach, jakie są skutki uboczne tych tabletek, jakie skutki ja odczuwam, prawda, jakie symptomy mam.
Tak.
Także multum, multum pytań, multum odpowiedzi na te pytania, także ja gromadzę wszystkie informacje i od tej ewaluacji rozpoczyna się program zdrowia optymalnego. I co to znaczy? Podchodzimy do wszystkiego, bierzemy pod uwagę wszystko, co jak gdyby stoi na przeszkodzie pokonania tej choroby w sposób naturalny.
Mhm.
A w naturze, tak jak mówię, uczyłam się tylko natury, także nie znam nic związanego z syntetyką i bardzo dobrze, to znaczy znałam, ale nie byłam tą osobą, która to serwowała, czyli ja przyjmowałam tabletki, tak jak mówiliśmy wcześniej, ale skoro te tabletki nie pomagały, więc zdecydowałam się sama na bycie samoukiem dla siebie i uwierzcie mi, kochani, jeżeli ktoś się uczy czegoś dla siebie, prawda, nie dla drugiego człowieka na początku, dla siebie, odnajdzie wszystko, żeby zatrzymać to życie na tej ziemi.
Tak.
To nie jest tak, że ja mogłam nie dotrzeć do jakiejś informacji czy do jakiejś książki. Ja musiałam mieć wszystkie książki z całego świata i wszystkie informacje na daną chorobę i na inną chorobę, ponieważ te choroby mnie dotyczyły, te choroby były we mnie, a ja nie chciałam żyć z tymi chorobami. Czyli tak jak mówiłam na początku i powtórzę to raz jeszcze, że uczyłam się tylko i wyłącznie dla siebie i nigdy nie było w mojej świadomości, że ja kiedyś, prawda, będę mogła pomagać innym. Ale potem akurat zdarzyły się przepiękne sytuacje, że byłam zaproszona do Koledżu Medycyny Naturalnej w Kalifornii przez C E O właśnie tego koledżu. Ja mówię, nawet nie szukałam takiej możliwości w życiu, nawet nie wiedziałam, że taka możliwość może być mi dana, prawda?
Mhm.
Ale to była jedna z możliwości nauczenia się wnikliwego zrozumienia akurat w tym przypadku neuroendokrynologii. A to stanowi o zrozumieniu na dobrą sprawę wszystkiego, ponieważ neuroendokrynologia powiązana jest z kardiologią, a z G I chciałam powiedzieć, przepraszam, kochani Państwo, po angielsku, nie G I, tylko system trawienny, ze wszystkim, ponieważ każda kropla krwi przepływa przez każdy unit organizmu. Nie ma, nie ma jednej nawet komórki, która by nie dostała tej informacji, którą my wprowadzamy do siebie w postaci odżywienia i w postaci naszego nastroju umysłowego.
Ciągle cały czas.
Ponieważ nas, nasz mózg, tak a propos, jeszcze to Wam powiem, kochani, jak, jak nie chcecie, wyłączamy, a jak chcecie, słuchajcie dalej, <laughs> ponieważ nasz mózg jest komputerem i co wkodujemy w nasz mózg?
Nie, nie wyłączamy. <laughs>
Jeżeli sobie powiemy, że nie damy radę wyjść z choroby, szansa jest bardzo duża, że tego nie zrobimy. Jeżeli powiemy sobie, że jest dla nas szansa i zaczniemy szukać tej drogi, jest wielka szansa, że to się stanie, dlatego że dla tych ludzi, którzy przychodzą do mnie, głównie właśnie mówię z problemami sercowo-naczyniowymi, z problemami ogólnie ciśnienia, cholesterolu, z problemami a, wysokiego cukru, czyli y, cukrzycy numer dwa, ci ludzie dostają odpowiedź i tą odpowiedzią jest zdrowie bez tabletek.
Mhm. Świetnie.
Także świat naprawdę należy do nas. Możemy podejmować decyzje, możemy stworzyć dla swojego zdrowia, ciała, dla swojej rodziny. Nie cierpienie, tylko po prostu radość na następne lata życia.
Pani Lidio, ja zgaduję, że to bardzo indywidualna kwestia, w zależności od, od osoby, z którą Pani rozmawia, której Pani doradza, jak długo trzeba czekać na efekty, na takie zauważy-, taką zauważalną poprawę zdrowia?
Okej, czyli ta poprawa, której nie widzimy, rozpoczyna się w momencie, kiedy decydujemy się już coś zrobić, prawda? Bo psychicznie nasz umysł pracuje inaczej, czyli wytwarza biochemię, chemię mózgu, która już nam pomaga, a potem zmieniamy wszystkie inne uwarunkowania, czyli to, czym się odżywiamy, czyli już potem nie jemy, ja mówię, nie robimy diety, tylko wchodzimy w odżywianie lecznicze, a to jest dla mnie totalnie coś innego niż dieta.
Mhm. Mhm. Dietę, zachowanie. Mhm.
Czyli leczymy się samym jedzeniem.
Usuwamy toksynologię z organizmu, odbudowujemy w zależności, tak jak mówię, od uszkodzenia dane organy, dane systemy, idziemy w kierunku pełnego zdrowia i jest to proces szybki, ponieważ a, praktyka moja pokazuje mi od miesiąca do sześciu miesięcy był najdłuższy i to w sprawach, gdzie praktycznie już nigdy nie było pomocy.
Mhm. No, ale miesiąc to bardzo szybko.
Także miesiąc to jest bardzo szybko.
Mhm.
Niektórzy ludzie, na przykład teraz o miesiącu powiem o panu, na pewno mi pozwoli, bo ten pan mi już na wszystko pozwala. Mówi, mów całemu światu. Pan Krzysztof Błoński przyszedł do mnie, miał raka prostaty i nie chciał absolutnie iść na usuwanie narządów. Zgłosił się do mnie i mówi, czy jest jakaś szansa. Ja mówię, szansa jest zawsze, jeżeli człowiek decyduje się na poprawę. Więc pan Krzysiu zaczął ze mną optymalny program zdrowia, indywidualne spotkania, nie ma nic w grupie, nie ma leczenia w grupie. Uważam, super dobre informacje możemy dać, ale indywidualnie dochodzimy do wszystkiego. Więc ten pan Krzysiu rozpoczął ze mną, powiedzmy, od dnia pierwszego. Niecały miesiąc poszedł na badania, bo był bardzo podniecony tym, co tam będzie już na badaniach. Okazało się, że wynik P S A, z tego co pamiętam, był osiem dwadzieścia i po naszej jednomiesięcznej pracy był zero przecinek osiem.
Wow.
Czyli nie musiał iść na operację, unikł raka prostaty, jest szczęśliwy. Mówi o tym też na mojej stronie internetowej. Jest dużo ludzi i, i bardzo właśnie dbam o to, żeby każdy miał swój wybór na zasadzie, że nikt nie musi mówić światu o tym, że był u mnie, że sobie pomógł, bo czasami tak, ludzie mają inną interpretację nawet w rodzinie.
<laughs>
Jak ty możesz próbować coś innego, prawda, jeżeli jest tabletka i każdy może mieć ten wybór.
Tak.
Także absolutnie nie mówię po imieniach, po nazwiskach, kto sobie życzy, tak, ale kto nie, zostaje zdrowy i jest incognito.
Mhm.
<laughs>
Pani Lidio, na ile Pani praca to taki trochę life coaching? To, to jakby pozwolenie ludziom, żeby uwierzyły w to, że zmiana jest możliwa, że są w stanie przezwyciężyć te choroby, zmieniając siebie, zmieniając swoje zachowanie. Czy to część trochę Pani pracy?
Co to znaczy life coaching? Life coaching to znaczy poprowadzić człowieka do wygranej.
Mhm.
Także czy to będzie w kierunku zdrowia, czy to będzie w kierunku innego rodzaju sukcesu, to jest dalej life coaching.
Czy sukcesu? Mhm.
U mnie mamy health coaching połączony z life coachingiem, prawda, ponieważ to jest nasze życie. Także tworzymy lepszy rodzaj tego życia poprzez to, że wychodzimy z chorób.
Mhm.
Ja myślę, że chociażby dla mnie, bo tak jak mówię, byłam tym królikiem doświadczalnym na początku, Nie ma nic piękniejszego, jak usunąć chorobę, odczuć znowuż swoje ciało, które jest sprawne, radosne, bez żadnego, tak jak mówię, bólu i usłyszenia, że masz następny rzut choroby, prawda?
Tak. Świetnie.
Tak jak było u mnie no, nieraz. Ale tak jak mówię, to jest, to jest droga i jeżeli wybierzemy ją i powiemy sobie, będę sam tym life coach dla siebie, prawda? I pani Lidia mi pomoże. Zapraszam.
Super. W jaki sposób się z Panią kontaktować?
Numer telefonu tutaj w Stanach Zjednoczonych
dwa dwa cztery pięć dwa trzy pięć jeden dziewięć sześć. dwa dwa cztery pięć dwa trzy pięć jeden dziewięć sześć. Ten numer jest tutaj na dole przed Państwem.
albo strona internetowa w w w kropka lidia iwanowska kropka com.
I wystarczy się poddać, wystarczy zacząć, wystarczy uwierzyć w to, że zmiana jest możliwa. Pani Lidia nam pomoże, żeby w to uwierzyć, żeby mieć wystarczająco dużo determinacji, wytrwać w tych postanowieniach i, i przywitać tą zmianę.
Kochani, ja myślę, nie ma człowieka na świecie, który chciałby zatrzymać chorobę, tylko są ludzie, którzy nie znają ludzi, którzy mogliby im pomóc. Ja myślę, że to wszystko opiera się o edukację i nie ma za dużo edukacji na ten temat.
Mhm.
Oczywiście mamy strony internetowe, mamy internet, gdzie mamy różnego rodzaju informacje i dla osoby, która powiedzmy nie jest płynna w biologii molekularnej, komórkowej, nauce o jedzeniu, połączeniu całego warsztatu, ja mówię zespołu wszystkich, wszystkich systemów zdrowia, trudno jest wybrać z tego, z tej całej dżungli jak gdyby optymalny program zdrowia dla siebie i nikt tam nas nie prowadzi do wygranej.
Tak, do tego potrzebny jest ekspert.
Tam są po prostu informacje, ale jak wybrać jedną prawdziwą z dziesięciu różnych, prawda? Czyli tak jak mówię, zapraszam każdego, kto życzy sobie od tego momentu, od usłyszenia mnie, zdecydować i być zdrowym człowiekiem, nie poddać się, prawda? Nie poddać się chorobie, ponieważ choroba zawsze ma swoistego rodzaju ból i skrzywdzenie i cierpienie i nie widzi się tego świata tak pięknym, jakim on naprawdę jest.
Mhm.
A myślę, że każdy z nas na to zasługuje.
Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, powtórzę jeszcze raz numer telefonu dwa dwa cztery pięć dwa trzy pięć jeden dziewięć sześć.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam również na stronę internetową lidia iwanowska kropka com. I właśnie Lidia, Lidia Iwanowska, specjalistka medycyny naturalnej, była moim gościem. Pani Lidio, bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie. Mam nadzieję, że nie ostatnie.
Serdecznie dziękuję, Panie Łukaszu.
Nie mogę się doczekać kolejnego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, dziękujemy Państwu.